Trzymaj.
Żeby ci nie upadł. Trzymaj go tak z góry rączką.
Może to jest.
Witajcie widzowie.
Z góry trzymaj.
O tak rączką z góry. O tak. Widzisz, bo ci będzie uciekał.
Bo tu z góry, bo co...
Jedna z góry, druga z dołu.
Dzisiaj akcja kurczaki.
O, idziemy.
O, jakie słodkie.
Idziemy, do bzykania idziemy?
Babcia znów zrobiła nam niespodziankę kurczakami, które wykluły się około 2 tygodnie temu.
Nie bój się, nie chcę się. Ale one już mają z tydzień, nie?
O, dwa,
Jest ich niestety tylko 3 sztuki.
2 tygodnie. O, jakie są, a ten jest jakiś śliczny.
trzeci tydzień.
Zobaczcie, jakie słodziutkie skrzydełka ma.
A patrz jakie...
Jak widzicie, moje aktorki, czyli siostry, no i mama, mają niesamowitą radochę.
Takiego złodziela. Krzyniu, jak ty to zrobiłeś? Już nie wiesz do buzi. Burzu kurą. Jakie słodziaki, ten jest jaki agresywny. To chyba chłopczyk, zobacz jak ucieka.
A nie.
To chyba chłopczyk.
Mama, ja chyba dziewczynka.
Dobrze, to wy się bawcie, a ja idę. Z różnych stron możecie się bawić.
Ojej. No nie uciekaj, maleńki, bo ci uduszę.
Lepiej do domu.
Misiu, dobrze, że jest na dworku.
Jaka ty delikatna, nie uciekaj, bo cię uduszę.
No, jak ja cię usieka, zobacz, łobuzie. Ja go za łeb przecież trzyma. Krzyż nie... A myślałam, że go wypuszcza Krzysiek. Kurczaczki były w całości. Nie, mój maleńki, nie.
To nie jest pata.
Powiedz ładnie dzień dobry. Dzień dobry. Koko, koko.
Na razie ma nagrywanie, nie?
Ładnie, koko, koko, ładnie mówi.
A ten na Ameryka.
Tak, koko, koko.
Ten mówi cześć.
Siemano. I tańczymy. I tańczymy.
Pedro, Pedro, Pedro.
Pedro, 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 Pedro.
Będę wpisana.
No, trzymaj się ładnie. Jak kura na grzędzie, zobacz, jak ładnie stoi. Kurka na grzędzie, tak.
Trzymaj, trzymaj. A to jaki smutny.
Musi poczekać, kolejka.
Pedro, Pedro, Pedro. Ej, tata, może nagraj puszkę, to wstawimy go na internet. Do Krzyśka.
Jak wyskakuje z garażu, się cieszy. I robi imprezę.
To się trochę trzyma.
O ty, przepióreczko mała, puść ją, puść i kochanie umie buziaka i rączki. Leć.
Ona się nimi zajmie. Nie, mama, nie.
Zobaczcie, jak chcą uciekać te pisklaki.
Bo one tam z dyla dają. Jak ich znajdę później?
Trzeba ich ganiać i pomimo, że mają małe nóżki, to jednak szybko uciekają.
Pilnowała przy trawce, o tak.
Trzeba iść tato zrobić.
Będzie chciał zwiać mały. No co ty, nie uciekaj.
Jednego będę tutaj.
No, pilnuj go tak, o, z góry. Jak ciekawski, jak głowę do góry podnosi kurczaczek, tak. Tak, tak, nie uciekaj, nie uciekaj.
Czekam.
Nie uciekaj.
Nie. <laughs> Idzie.
Koko, koko.
Kakaka idzie.
Koko, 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 śliczne kurczaczki.
O, uciekaj.
No co wy?
A co wy?
Jakieś pudełeczko muszę przynieść, bo zwiewa. To się później znajdziemy.
Chodź. Nie, mama, pomóż mi.
Kurczaczek. No patrz, nie bój się kurczaka.
Daj jednego.
Weź buzię do taty się odwróć. Te kurki są bardzo bystre. Nie uciekł.
Mama, poproszę babcię o jakąś miskę.
Albo kartonik.
No, postaw go, kochanie.
No, porozmawiajcie sobie po kurczaczkowemu. Koko, koko. Koko, koko. Koko, koko.
Nie uciekamy.
Koko, koko.
Już ten biały chciał uciec?
Koko, koko. Mhm. No weź, patrz, trawkę skubią sobie ładnie. Zobacz, jak ładnie skubią trawkę. O, jak słodko, zobacz. Już chcą jeść. Proszę, kwiatuszek na osłodę. O, zobacz. No. Zobacz, jak ładnie sobie skubią.
Już same jedzą.
Taki spryciula już jest.
Dziobią trawkę i kwiaty, ale jednak bez swojej mamy nie mają apetytu.
Będzie do ciebie dziubek służy. Nie bój się takiego kurczaczka małego, no co ty. Jak sobie ładnie skubał skudełko. Poczekaj, kochanie.
Teraz tego.
Jak ładnie trawkę skubało, widzisz, Krzysiu? Zobacz, jak ładnie skubią.
Kurczaczki, pudełeczko.
O, jak ładnie.
Pudełeczko na kurczaczki.
Dobra, niech będzie teraz.
Babcia przyniosła im pudełko z ogórkami, że może w nim chętnie będą jeść, ale one stwierdziły, że jednak dają dyla z pudełka.
Już zajęło się. Ale jakie bystre są.
Pewnie będą szukać mamy.
Nie, tata łapie.
Swoje lata mają.
Chodź, kurczaczek. Trzeba.
Smacznego. Smacznego. To jest niegrzeczne. My do was tak z sercem, a wy co?
No zaraz matkę wypuścimy do niego.
O matko, ale się będzie działo.
Nie, czy nie będzie miało. Zobaczysz. Tu już teraz też mało widzi.
Krzyczy tamta.
O!
Chodź, maleńka.
Musimy kurze wysypać to jedzonko.
To wysypiam na to akurat. Puścić już kurę?
Nie.
Nie będzie nadziobać?
Nie.
Nie, nie puszczaj babcia.
Patrz.
Nie wypuszczaj.
Była.
Ładne skrzydełka mają.
I żabło. Nie chcę jego uszkodzić. Macie, masz jednego, to trzymaj jednego, żeby go nie uszkodziła, misiu. One, wiecie co, mają po prostu... No, zajadaj. Umiesz jeść? Nie nauczyłeś się jeszcze? O, tutaj patrz. Tak. Niam, niam, niam. O, tam.
Jakby pokrój. Matko, jak przyjdą się wysypie, to będzie więcej za kury będą latać.
Tutaj, tutaj, patrz. Z rączki jedzonko.
Nie, oni po prostu nie mogą.
W trawie nawet dziobały chwilę wcześniej.
Niam, niam, niam.
A ta szuka małych. Mama szuka małych.
Nie uciekaj.
Mama trzyma.
Idziemy tam puścić kurę?
Nie.
Ta.
Nie.
Nie bójcie się, ona będzie się zajmowała swoimi dziećmi.
Kura nie ten, będzie chodziła i pilnowała.
Ona się po prostu chce...
Nie.
I pochodzi sobie po podwórku i będzie tata nagrywał
Nie.
Zobaczycie, jak się kurki opiekują swoimi dziećmi.
zarazem. No i chodźcie tam dalej, ja wypuszczę.
Tutaj otworzyłem drzwi do garażu, żeby kura z trzecim pisklęciem
Jak poleciały do niej.
Całkiem otwórz, tutaj całkiem otwórz.
wyszła do nas na trawkę, ale ona nie miała zamiaru opuszczać swojej tymczasowej siedziby.
Ona sama przyjdzie. Trzy. Tylko trzy jest, jedno się udusiło.
Sypać ci to jedzonko, tak?
I wsypiej go tu na trawę, to zaraz przyjdzie. To ten ptacek wysypie tu na trawę.
I są.
Lepiej, żeby w garażu została.
A pszenica zobaczymy.
O, nieśmiało wychodzą.
Ja pszenicy nie sypię.
Małe pisklęta czują się bezpieczniej przy swojej mamie, zresztą jak wszystkie stworzenia i tak jak my, przy swoich rodzicach.
Patrz, one są inne, te zwierzęta.
Nawet odzyskały apetyt i chętnie grzebią w ziemi, szukając jedzenia.
Ale udało się, w końcu się ten udało, urodziły się małe.
No, zawzięłam się. A teraz dwie kwokce. Ale to już za późno, nie wiem.
Za zimno będzie?
No jeszcze nie siedzę, ale kwokce. Już dzisiaj to kopa taka wielka zrobiła, kwoka. Z nocy wyszła, ale jedna na noc już została na gniaździe. Nie wiem, co zrobić.
A urodziłyby się jeszcze? Może dałby czas?
Jakby się pozalęgały, to by się urodziły najwyżej, by
Dogrzewa później na jesieni trzeba będzie.
Pilnuję ich wszystkich.
się zdaje, że jeszcze by się wychowały.
Każde są różne.
Ja we wrześniu jednego roku wyprowadziła.
Nie ma takiej samej kurki.
Się wychowała.
Subskrybujcie kanał i klikajcie łapki w górę, jeśli film wam się podobał.
Mama?
Cześć!
Mama jak grzeje swoje.